Witam wszystkich bardzo serdecznie w ostatnim odcinku z Titanfalla, odcinku numer dziesięć. Dzisiaj Starcie Tytanów, także mamy tutaj jak zawsze nasze czwórkę i losujemy zespoły. Jest ze mną oczywiście tam, Kifi i Kamil, siema chłopaki.
Siema.
Siema.
Siemanko.
No to co, kręcimy najpierw kapitana standardowo, czyli kapitan pierwszy, kapitan drugi i potem osoba trzecia dolosowywana do pierwszego kapitana, nie?
Mhm.
Także kręcimy. Ja chłopakom wyślę tutaj moje nagranie z tego losowania, żeby też mieli. I kapitanem pierwszej drużyny będzie Kamilo. Kamilo. A więc on stworzy pierwszy zespół.
Mhm.
Kapitanem przeciwnej drużyny będzie, uwaga.
Kifi.
A zobaczymy, zobaczymy. Na razie kręci się koło i, z...
Tam.
i zwalnia przy tamie. Przy tamie zwalnia. Tam jest kapitan drugiej ekipy. I teraz tak, losujemy osobę, która dołączy do Kamila. Czy to będę ja, czy, czy Kifi, <laughs> czy ja, czy Gabor, miałem powiedzieć coś. <laughs>
<laughs>
Dobra, lecimy.
No.
I do Kamila dołączę ja. Czyli legendarne duo znowu wkracza do gry. Czyli znowu wygramy. Tak jak w poprzednich odcinkach.
Legend Duo back again.
Także zobaczymy, moi drodzy. No to dobra, no to okay, let's go.
Okay, let's go.
Okej, let's go.
Okay, let's go.
Okay, let's go.
Dobra, Kamil, jedziemy. I myślę, żebyśmy mogli się trzymać...
Mhm.
Sta starajmy się krzyżować tego jednego tytana, nie? Skupić się na jednym i ogień krzyżowy ewentualnie, jeśli, jeśli zobaczymy, że oni nas we dwójkę raszują, to wtedy we dwójkę, nie?
Mhm. Okej.
Będziemy tam, będziemy się trzymać, po prostu będziemy w zwarciu grać.
Okej, okej.
Ja idę do lewej od razu.
Dobra, ja idę tak jak szłem przed chwilą. Czyli tu w miarę prawej i, i do środka, nie?
Dobra. A to ja jeden od razu, ja, ja od razu odbijam.
Ty idziesz tam po lewo, nie?
Uważaj, uważaj. Jest, widzę. Jest Marian. Dwóch jest na mnie, dwóch jest na mnie.
Mhm.
Nasz tytan atakuje twój cel.
Widzę, widzę, widzę kogoś. Obity dość.
Mogą nas z prawej otaczać, uważaj. Uważaj, patrz na prawą stronę.
Wiem, wiem, a nie widzę, nie widzę, nie widzę, jeszcze nie przyszedł.
Jest na lewej, jest na lewej, na lewej.
Uciekł, uciekł na prawą. Cofam i idę do prawej.
Mam problem.
Kurde, jakiś lag, lag miałem.
Widzisz tama?
Widzę, widzę Marian, jest. Marian po, do prawej poszedł.
Ja się strzelam z tamem, nie?
Mhm.
Oznaczam ci tama. Masz, masz dwóch od razu. Widzisz ich?
Widzę, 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 poczekaj, ja ich od, obejdę z tej.
Mam obity.
Uwaga, uszkodzenia krytyczne.
Kurde, mam uszkodzenie.
Opcja taktyczna, unikanie ataków dzięki ścianie energetycznej.
No ja mam ponad połowę z H P jeszcze. Próbuję.
Poczekaj, bo nie, jesteś sam, jesteś sam, uważaj.
Dobra, schowałem się, a polują na mnie.
Marian Maloła. Marian Maloła.
Mhm, mhm.
Jest tam z tyłu.
Ale nie widzę ich. Nie widzę.
Spróbujcie oznaczyć Mariana.
Czekaj, tam ma.
Poczekaj jeszcze, jest Marian tutaj.
Uszkodzenia krytyczne, poszukaj osłony. Zostaliśmy namierzeni.
Re- reload mam.
Atakuje nas grupa tytanów.
Otaczają mnie, otaczają mnie, otaczają mnie.
Widzę, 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 widzę.
Atakuje twój cel.
Obaj mają loa, obaj mają loa.
Uwaga, poważne uszkodzenie reaktora.
Kurwa. Mam, mam loa, stary.
Uwaga, grupa pilotów w natarciu.
Dasz, dasz radę?
Ustaw ścianę energetyczną.
Otoczyli mnie. Marian maloła też.
Mhm.
Dobrze, niech się skupiają na mnie.
Kurde.
O, mamy jeden.
Ajajaj, nie wiem, nie wiem, dam radę. Chyba nie dam rady.
Maloła, maloła tam. No, no bo nie. Kurde.
Kurde. Dobra, może być, może się uda. Tego jednego. Chociaż, ale to i tak oni wy, wy...
Nice.
Dobra. Kurde, no niestety.
Bez masz. Nie, no to jest hit, dobra. Musimy się trzymać we dwójkę, bo oni cały czas przykampią przy ścianie, nie? Także oni im po prostu, no, zachodzą i grają przy ścianach, strasznie kampią, także mi się wydaje, że po prostu mogliśmy się tak nie rozdzielać, nie?
Mhm. Mhm.
W następnej rundzie.
No tak, tylko że wiesz. Dobra.
Nie no, no farta mieli, no bo wiedzieli, jak oni grali, nie? Cały czas we dwójkę przytamsowani.
Mhm.
Myślę, że my musimy powtórzyć to i...
No.
Ja na przykład zagram do lewej, a ty na przykład zagrasz tam koło mnie, tylko na przykład po drugiej stronie ściany, nie? W sensie będziesz patrzył na środek, czyli...
Mhm.
Wyeliminujcie wrogie tytany.
Chodź za mną, chodź za mną.
Dobra.
I ty będziesz się patrzył stąd, yy,
Prosto.
stąd tutaj prosto, a ja będę się patrzył stąd w lewo, lewo, nie?
Mhm.
I podchodzi.
Dobra, jest.
Jest obitych dwóch.
Kurde, ale ja zostałem ta, tak samo obity sporo. Ja. Muszę reload. O nie, no to już po mnie będzie.
On uciekł, on uciekł. On maloła, maloła.
Dobra, reload, reload, reload mam. Nie, to już jest po mnie.
Cofnij, cofnij, cofnij za ścianę.
Nie mogę.
U- spróbuj się cofnąć.
Aha. Kurde, będzie po mnie. Niestety. Dobra.
Jeden leży, tak? Nice.
Jeden jest. Muszę, tak, tak, reload muszę zrobić.
A, a drugi ma połowę H P. Cofnij, idzie do ciebie, raszuje cię, cofnij, uciekaj, uciekaj.
O, o kurde. Nie, to już nie tego chyba.
Dobrze, dobrze, dobrze. Super, super, Kamilo, super.
Hmm. Ja jestem na lowku, mega.
Dam ci tarczę, uważaj. A, to ci nic nie da za bardzo, kurwa.
No.
Spróbuj go zraszować, zrób presję, bo ty masz low H P. Spróbuj go zraszować, dobra? Żeby, żebym ja mu zejść, zejść, zejść na plecy. Zajmij jego uwagę. Ale...
No, uciekł tam z tamtej strony. Gdzie on jest?
O, malo, jest, jest za, jest za mapą, na końcu mapy jest. On, ma, on się pali, on się pali, dawaj, dawaj, dawaj. On będzie uciekał, naprawdę.
Dobra, idę.
On wyszedł z Tytana, co on robi, kurwa?
Idę.
No co on robi? Dobra, nice. Kurwa, co on zrobi, że...
A.
Nice, brawo.
Wygrane. A może mi się mi skliknęło.
<clears throat> Brawo. Brawo. Brawo, Kamilo, jeden jeden, mamy remis, brawo.
No.
Super.
Ale ledwo, ledwo się dało radę, powiem ci.
Nie no, ja miałem dużo H P, nie? Także spoko. Także chociaż też, dla dobrego.
Mhm.
Systemy rakietowe są twoje, pilocie.
No dobra.
<clears throat> Dobra, lecimy.
Do pięciu gramy?
Do czterech wygranych, nie?
Do czterech, okej.
Jak będziemy tak z rundy za rundę iść, to będzie, wiesz, ciężko, ale myślę, że teraz możemy zaskoczyć i we, iść we dwójkę do prawej. I z, od razu do prawej
Wyeliminujcie wrogie
Dobra.
dawaj.
Dobra. Kurde, jakieś lagi mam mikro. Serwerowe.
I ten, za budynkami zagrajmy, za osłoną, za osłoną.
Mhm. To nie wiem, czy ja ci mogę obrażenia dać moim tym.
Nie wiem właśnie, poczekaj.
Bo raz mi chyba podeszłeś i nie wiem, czy ci nie trochę nie zabrałem.
Widzę ich.
Atakuje kilka tytanów. Próba namierzenia celów. Nasz tytan atakuje twój cel.
Spróbuję zejść od tyłu, dobra?
Dobra, ja reload robię.
Oj, mam loła. Jeden ma już połowę H P.
Mhm.
Wycofać się.
Ale idę tam do ciebie bliżej.
Uwaga, doznano ciężkich uszkodzeń.
Mam ciężkie uszkodzenia, nie? Ekstra, ekstra, robię press.
Atakujecie kilka tytanów. Działko uzbrojone.
Nice, nice, oni mają loła, stary. Co się dzieje?
Mhm.
Brawo.
No, no, no.
Uwaga, otrzymaliśmy krytyczne obrażenia. Trzeba znaleźć osłonę.
Marian ma już loła. Marian już nie żyje praktycznie.
Przewaga liczebna wroga dwa do jednego.
Mhm, mhm. Dobra, mamy.
Ekstra.
O nie, z, z, o, zaszedł mnie z tej strony.
Dobra, już go obijam. Daję ci tarczę. Masz, cofnij się za tarczę.
Mhm.
Rdzeń salwy gotowy.
Kurde.
Rdzeń salwy aktywny.
Nice.
Wrogi tytan zlikwidowany.
Jeden leży. A nie wiem, gdzie jest drugi. Będzie tak chował cały czas, kurwa? Dobra, leży. Nice. Brawo. Let's go, Kamilo. Super. Słyszysz mnie, co nie? Jak coś. Kamilo, słyszysz mnie? Halo, halo?
Półmetek.
Halo, Kamilo, słyszysz mnie?
Halo, słyszę, słyszę, no.
O, właśnie zmutowałem przez chwilę. Nie wiem, mówisz, że brawo, że udało się tam wygrać dwa jeden. Nice. Dobrze to wygląda.
No właśnie tak mówię, co, co ten, co się stało? Dobra. Dwa jeden.
Mamy prowadzenie.
No, jak na razie tak. Dobra taktyka, nie?
Tak, teraz właśnie, kurde, nie wiem, bo teraz z lewej byliśmy i z prawej.
Nie odpuszczaj. Mamy niewielką przewagę.
Jest to, to samo?
Tylko właśnie nie wiem, jakiego mamy teraz respa.
Wyeliminujcie wrogie tytany.
Mamy zupełnie teraz w ogóle innego respa, nie? Patrz. To dawaj do, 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 dawaj, do, dawaj do, dawaj do lewej.
Tak, a bo nie, a bo my z drugiej strony jesteśmy, dobra.
Na spokojnie. Aha, bo ty już poszedłeś do przodu. Uważaj, uważaj, bo jesteś trochę na openie. Właśnie. Kucnij, kucnij kontrolem. Widziałem, do prawej jest.
Kurde, ja tu nic nie widzę z tego.
Tam ma już loła.
Nasz tytan atakuje swój cel.
Marian może iść mi na plecy. Uważaj, patrz mi plecy, dobra?
Uwaga, kadłub został poważnie uszkodzony.
No kurwa.
Pilocie, wrogie tytany mają przewagę liczebną.
Ej, z pleców mnie naszczel nawala, halo?
Aktywuj katapultę.
O pierdolę. Nie wiem. Zabił mnie tam, nie? No. Plecy masz, plecy masz.
No nie, kurde, nie, no to już jest po mnie. No.
Nice try. Wiesz co?
Wycisz- Wyciszyłeś się, czy co?
Eee, myślę, że chyba przez chwilę byłem wyciszony niestety, ale powiem ci tak, że ja wiem, dlaczego jestem wyciszony, bo mam kurwa pamiętno, umiejętność pod V, nie? Dla mnie wycisza, także zajebiście.
Mm. Mhm.
Ale wiesz co, musimy coś zmienić, stary. Po pierwsze, nie pakujmy się w środek w ogóle. Od razu jak masz respa, to od razu iść do ściany tam na krawędź mapy, nie? Bo ja mówiłem, żeby iść na krawędź mapy, bo to poszedłeś przez przypadek na środek i ci od razu zaczęli strzelać, także
Mhm.
Sterowanie przekazane pilotowi.
Mhm.
musimy od razu, musimy od razu na skraj mapy iść, gdzieś na któryś krawędź i patrz, są w rogu.
Mhm.
Także chodź za mną, dawaj, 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 dawaj. Na lewo. I za tym budynkiem chodź, i za tym budynkiem. Musimy mieć jakąś osłonę, nie?
Okej.
Może ja pójdę pier- ja pójdę może pierwszy, co?
Okej, dobra.
Okej, dobra, git.
Dobra.
I dawaj, dawaj, dawaj. I teraz kucnij. I na spokojnie. Idziesz za mną, czy czekasz tam?
Nie czekałem.
Tak.
Mogę podejść chwilę.
Jest, są, są, widzę.
Atakujesz grupę tytanów. Trwa oznaczenie celów.
Dobra. Pół, pół ma już. O kurde.
Cofnij, cofnij.
Reload mam.
Atakujesz grupę tytanów. Trwa oznaczenie celów.
Uważaj, żeby nas Kifi gdzieś nie z boku nie...
Mhm.
Nice.
Dobra, tam jest na lowku.
Obrażenia krytyczne. Poszukaj osłony. Atakuje cię kilka tytanów. Działko uzbrojone.
Nice, skip, skip. Nice, brawo. Pójdę, spróbuję dojechać.
Dobra, czekaj.
Jest, Kifi do lewej, do lewej.
Reload, reload mam.
Dobra, do lewej jest. Oznaczam ci go. Widzisz go, widzisz go. Pomarańcz.
O, widzę, widzę, widzę.
Nasz tytan atakuje twój cel. Uszkodzenia krytyczne, znajdź osłonę.
No będzie uciekał, no co za to jest w ogóle... Jezus.
Czekaj, dobra, idź, idź, idź. Ja...
Jest, do prawej będzie, do prawej będzie. Maloła, nice.
Malo.
Rdzeń salwy aktywny.
Dobra, leży. Ma, ma praktycznie zero H P. Jest za budynkiem.
Uwaga, obrażenia krytyczne.
Nice!
Namierzyć cele i wystrzelić.
Let's go. Brawo. Słyszysz mnie, tak? Jak coś teraz? Znowu się zmutowałem, czy co?
Nie, nie, chyba nie.
Dobra, nie. Dobra, git. Nice. Nice, mamy to. Wow, trzy dwa.
Mhm.
Dobra, ej, teraz musimy naprawdę zagrać znowu to samo, nie? Bo mamy ostatnią rundę, żeby im nie dać wygrać.
Mhm.
Uff.
Tak, no.
Fajny meczyk, zacięty.
Nadzieję, mam, nadzie mam nadzieję, że finałowa i wygramy.
No. Dobra.
Mamy niewielką przewagę.
I e, to samo. Do lewej, obydwu od razu.
Wyeliminujcie wrogie
Pójdę pierwszy znowu.
Mhm.
Dawaj. Jak coś, to możesz spacją sobie przyspieszać ruch, nie?
Mhm.
Do, le- do lewej jest jeden. Dwóch.
Trochę dostał, ale mało.
Z prawej mamy.
Atakuje nas grupa tytanów.
Kurde. Akurat w, tak, w takim miejscu, że...
Obrażenia krytyczne. Sonar może pomóc w namierzaniu celów.
Dobra, co, może cofnijmy, dobra? Cofnijmy, cofnijmy. Ja ci patrzę lewą stronę.
Jest Marian.
Ty skup się Marianem, ja ci patrzę na tama, dobra?
Mhm.
Uważaj, tam, tam ja nie...
O kurde, tam mnie będzie widział stąd.
Ja, ja cię osłaniam jak coś, ja cię osłaniam. Skup się na Marianie.
Dobra, reload mam. Dość mocno został obity, także...
Tam dołączył do niego.
Uwaga, doznano poważnych uszkodzeń. Pilocie, wrogie tytany mają przewagę liczebną.
Aha, ja go... Po prawej jest dwóch.
Nasz tytan atakuje twój cel.
Mam loła, wiesz, mam problem.
Kurde, to Lipton jest. Będzie po, pra po prawej wychodził, dobra.
Tam, tam, ej, tam, tam też ma loła. Tam też ma loła.
Uwaga, wykryto poważne uszkodzenia kadłuba.
Tam leży, to ma loa. Nice.
Dobra.
Nasz tytan atakuje twój cel.
Też mam loa, też mam loa. Musisz skup się na Marianie, spróbuj tego Mariana zdjąć. Jest, tytan wyeliminowany, nice. Aha, tam ma jeszcze.
Krytyczne uszkodzenia.
Dobra.
Uciekaj.
Spróbuję dać mu autodestrukcję, dobra?
Mhm.
Temu Marianowi.
Uwaga, mamy wrogiego pilota na pokładzie.
Aha, co tam robi na... Co? I czemu tam biega? Aha, fajnie, no. Dobra, czyli tam oszukał, bo wyskoczył z Tytana, nie? Jest pilotem jak coś.
Mhm.
Dobra, skup się na Marianie, nie? Jak on cię zabije, no to wejdziemy do nich, będą wystarczyć Tytanów, nie? Do prawej jest Marian, do prawej jest.
Widzę.
Nice, wygraliśmy! Nice, wygraliśmy. Mieliśmy więcej H P.
Mhm. No okej.
O kurde, wygraliśmy, nice.
G G, mamy to.
No, dobrze, dobrze.
Okej.
Good job.
No dobra.
Czyli co, wygrywamy finałowy odcinek nasz duet. Jeszcze przejdziemy zaraz do chłopaków, także super Kamil.
Tak, tak.
Legendarny do wygrywa. No powiem ci, że
Fajnie, cztery dwa, także nieźle.
dobry, dobry wynik. Dobra, do, idziemy do chłopaków.
Ładnie. Dobra, przerzucisz?
Tata. Dobra, G G panowie, dzięki za, za gierki.
Siema.
Chociaż powiem ci tam, żeby mnie zaskoczyli, bo myśleli, że, że gramy tytanami i a patrzę, to tam wyskoczył z tego.
No, a wiesz, co się stało? Po prostu mi tytan zniszczył się samemu. I wyskoczył.
Aha, bo ja też...
Aha.
Okej, okej.
A, no.
No to okej. Bo ja też właśnie myślałem, żeby nie wyskoczyć, ale chciałem dać autodestrukcję na Marianie, ale ty mi przejąłeś w ogóle tytana i mnie w ten sposób zabiłeś, nie? I tak właśnie o co chodzi? W ogóle, czemu ten pilot się pojawił w moim tytanie? <laughs> Nagle.
Mhm.
No ale spoko. W sumie fajny odcinek
No.
Nie, bo no fajny wyszedł.
wyszedł. <clears throat>
No, ciekawe, ciekawy ten.
Choć, chociaż ta ostatnia runda powinna być dla nas bardziej niż dla was wygrana.
Ale nie, okazuje się, że myśmy sprawdzali, że ta Kamil miał jako tytan więcej H P niż Kifi, dlatego wygraliśmy, nie? Po
A, dobra.
Mhm, no.
prostu. Bo to miało być star- starcie tytanów, jakby już twoja postać nie była liczona, nie? Bo to, no, także w, w, z tego co widziałem pod koniec, to mieliśmy po prostu więcej H P i dlatego wygraliśmy.
No.
Też byłem w szoku, że wygraliśmy, ale...
Wy, wy cały czas tymi,
No, też mówię, kurde, co jest, ej, mówię, niemożliwe.
No. Ale...
wy cały czas tymi samymi tytanami graliście, my cały czas zmienia, zmienialiśmy.
No byśmy mieli dobrą taktykę, bo to było tak, że ja idę pierwszy, przygwożdżam was, wpierdzielam się, a Kamil po prostu potem z tyłu po prostu nawala z minigana, nie?
Mhm.
Cały czas.
No.
<laughs> Ja...
No właśnie my stwierdziliśmy, że lepszą opcją będzie zamieniania, zamienianie cały czas tytanów.
Tak. A mi się Kifi podobał.
Że nie jedno.
To, to mi się Kifi podoba, jak cały czas przed nami uciekał, nie? Ile razy ja już go tak dojeżdżam, to on cały czas spierdziela. Myślę, Jezus, no, przyciąga to, przyciąga, to przecież go zaraz zabije, tak, tak czy siak, nie? Także no. <laughs> No ale dobra.
No też miał swoją taktykę, no co chcesz.
No <laughs> uciekał, no. Aż w końcu wyglądało to tak, że ty strzelałeś do Kifiego, a ja mu za pleców szedłem, nie? No ale spoko.
Ale baterię zdążyłem w pewnym momencie wziąć i uleczyć trochę tytana.
No.
No tak.
O. To na plus.
No ale dobra, chłopaki. No to dzięki chłopaki za cały ten sezon Titanfalla. dziesięć odcinków za nami.
Dzięki również.
Również dzięki.
I co, ogłaszamy, nast- a ogłaszamy następną gierkę już do nagrywek, czy...
Dzięki ładnie. Nie, jeszcze nie.
No to, no to dobra, to ja powiem tylko tyle, że e, to z takich mniej nieser- nieseryjnych odcinków, że może pojawi się jakiś wspólny dużą, ekip, dużą ekipą odcinek z twierdzy, ale to nie w ramach serii, tylko tak raz na jakiś czas i to, to w sumie tyle, co mogę powiedzieć, nie?
Jeszcze nie. Mhm.
Ale co, co nowa seria, to jeszcze nie mówimy. Także do zobaczenia i, i do następnego. See ya!
Dzięki.
Na razie.
Na razie.
Ja.